Halo? Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. W tej pogadance chciałbym się z Wami podzielić moimi przemyśleniami odnośnie tego, w jakim stanie obecnie jest WoW, Blizzard i czyją winą jest to, że Blizzard w takim stanie się znajduje. No ale po kolei, pewnie większość z Was słyszała, że ostatnimi czasy z Blizzarda odchodzi mnóstwo tych weteranów Blizzarda. Osoba, która była chociażby odpowiedzialna za stworzenie tak naprawdę WoW Classic, gdyż to ta osoba, Omar Gonzalez, bo też tak się on nazywał, rozwikłał jakiś tam zawiły problem w kodzie gry, no i dzięki jego zaangażowaniu udało się WoW Classic koniec końców stworzyć i wypuścić do graczy. Ale no Omar Gonzalez Omarem Gonzalezem, lecz o wiele większym, moim zdaniem, wydarzeniem było odejście Jeffa Kaplana. Kim jest Jeff Kaplan? Tutaj wytłumaczę pokrótce dla tych, którzy no może nie siedzą tak bardzo w Blizzardzie i nie ogarniają nazwisk. Jeff Kaplan jest to po części człowiek legenda. W samym WoWie pracował nad wieloma projektami, chociażby Molten Core jest jego projektem, który stworzył w sumie chyba w tydzień, z tego co pamiętam, a przynajmniej sam design lokacji został stworzony w tydzień. To też on chyba stworzył Teldrassil i Thunder Bluff, chociaż tutaj akurat pewności nie mam. Grunt rzecz, że Jeff jest odpowiedzialny za stworzenie Overwatcha. Overwatch to w głównej mierze jego wizja, podobnie jak Overwatch dwa także miał jego wizją być. I człowiek ten raczej nie odszedł z Blizzarda w wyniku jakiejś długo planowanej akcji, a wydawać by się mogło, że zrobił to pod wpływem jakiegoś impulsu, że zrobił to z dnia na dzień, a skąd takie przeświadczenie? Ano stąd, że jeszcze na BlizzCon Online tegorocznym, gdy posłucha się wywiadów z nim, to widać, że jest bardzo podekscytowany, że w maju czy tam w kwietniu będzie miał okazję pokazać społeczności coś odnośnie Overwatcha dwa i nie może się już tego doczekać. A tymczasem okazuje się, że Jeff Kaplan nawet do tego momentu nie dotrwał i postanowił z dnia na dzień Blizzarda opuścić. No i wszyscy od razu zaczęli wróżyć z fusów, że to już jest znak tego, że Blizzard naprawdę upada, że Activision robi przejęcie, że Activision wysyła swoich deweloperów i przejmuje stery nad grami Blizzarda. I czy to jest zła rzecz? Musimy się nad tym naprawdę dogłębnie zastanowić. Dużo osób uważa, że Activision jest przyczyną, dla której Blizzard znalazł się w takim upadku, że Blizzard nie jest już Blizzardem i przez długi czas sam też tak myślałem i rzeczywiście Activision jest powodem wielu problemów. Activision wydawało naciski na Blizzarda, by ci wypuszczali niedokończone produkty, byleby hajs się zgadzał i są to fakty w sumie dość powszechnie znane. Wiele osób, które w Blizzardzie pracowało, potwierdza, że rzeczywiście Był nacisk od góry, by gry wypuszczać przed czasem. Ale jak się tak nad tym zastanowimy, to Blizzard nigdy nie był znany z tego, że wypuszczał swoje gry szybko. Natomiast czasy się zmieniły i moment, w którym to stworzenie jakiejś produkcji zajmuje wam powiedzmy dziesięć lat i wy przez te dziesięć lat nie jesteście w stanie tej gry dokończyć, jest momentem, w którym rzeczywiście mamy tutaj sygnał, że coś jest nie tak. Poza tym to też nie było tak, że Blizzard nigdy sobie nie radził z wydawaniem szybko jakiejś produkcji. Chociażby taki StarCraft w zasadzie powstał dość szybko, a dodatek do niego został wypuszczony raptem rok później i był bardzo dobry. Na tyle dobry, że po dziś dzień uważany jest za jeden z najlepszych e-sportów. Niebawem potem mieliśmy Warcrafta trzy, w zasadzie między StarCraftem a Warcraftem trzy było raptem chyba dwa czy trzy lata różnicy, no i rok później był Warcraft The Frozen Throne, by potem dwa lata później była Vanilla. No ale gdy już spojrzymy na przykład na produkcję Diablo trzy, to okazuje się, że tutaj mamy rozstrzał praktycznie dziesięciu lat, podobnie <laughs> ze StarCraftem jeden a StarCraftem dwa, znów rozstrzał strasznie bardzo duży. I te gry wciąż okazały się w miarę okej, w miarę dobrymi produkcjami. No może za wyjątkiem Diablo, które tam miało swoje problemy, ale przy okazji dodatku Reaper of Souls zostało naprawione. No i tutaj pojawia się pierwszy zgrzyt, gdyż wiemy, że do Diablo trzy miały być jeszcze kolejne dodatki. I wielu uważa, że w tym momencie Activision przyszło i powiedziało: nie, nie wydajemy kolejnych dodatków do Diablo, że to się kompletnie nie opłaca. Ale to nie jest prawdą. To nie jest prawdą, gdyż to była sama decyzja Blizzarda, pana Mike'a Morhaima, który stwierdził, że porzucają projekt Diablo trzy i muszą skupić się na jakimś Diablo cztery, na jakimś projekcie innym związanym z Diablo i przez długie lata sami nie wiedzieli, co chcą zrobić z tym Diablo. Czy chcą sobie zrobić jakieś Dark Soulsy, tylko że Diablo, czy może chcą pozostać przy tym normalnym, izometrycznym hack and slashu, który jest dobrze znany społeczności i fanom Diablo. I przez to każdy kolejny projekt był kasowany. I to nie przez Activision, nie przez pana Bobby'ego Koticka, tylko właśnie przez zarząd Blizzarda. Podobnie sytuacja wyglądała przy produkcji różnych dodatków do WoWa i wycinaniu tam treści. To znów nie był zarząd Activision, który mówił to wycinamy, to wycinamy, tylko po prostu zarząd Blizzarda, osoby, które stoją u steru, osoby, które decydują o tym, jak gra ma wyglądać. A skąd mamy takie potwierdzenie? Wystarczy posłuchać ich wywiadów, wywiadów, których Blizzard udziela odnośnie różnych rzeczy związanych z ich grami. Weźmy na przykład najnowszy wywiad z dyrektorem takim głównym World of Warcraft Shadowlands, Ionem Hazzikostasem. Powiem szczerze, kiedy słuchałem tego wywiadu, to jakaś część mnie umierała, bo odpowiedzi Iona były tak bezsensowne, tak głupie, że wyglądało na to, że on nawet nie gra w swoją grę. Wiele takich dziwnych rzeczy, które w WoWie dałoby się naprawić naprawdę przy minimalnym nakładzie pracy w jeden dzień, w jedno popołudnie, a Blizzard tego nie naprawia, gdyż Blizzard widzi w tym problem. Nawet ten głupi Conduit Energy. Tutaj nie będę się bardziej rozwodził na temat tego, czym Conduit Energy jest, no bo podejrzewam, że ci, którzy grają w WoWa, dobrze wiedzą i większość pewnie ma w to wyrąbane, co tylko pokazuje, że jest to mechanika zbędna. Jeżeli przeszkadza temu jednemu procentowi graczy i tylko im, no to dziwne jest to, że Blizzard dalej się upiera, żeby przy tym pozostać, no bo No nie ma to najmniejszego sensu, ale już pomijając nawet temat tego, pomijając temat e, tych energii, jest wiele innych rzeczy, które dałoby się zrobić o wiele, wiele lepiej. I jedną z tych rzeczy jest nawet głupi Torghast czy levelowanie. Uważam, że WoW Shadowlands jest dobrym dodatkiem. Na pewno jest to lepszy dodatek niż B F A, ale czy uważam go za dobrą grę M M O? Nie. Blizzard jest mistrzem podejmowania głupich, debilnych decyzji. Jedną z rzeczy, która najbardziej jarała bardzo dużą ilość tych casualowych graczy, były chociażby nowe kustomizacje, które przy okazji Shadowlands zostały dodane. Wystarczy, że obejrzycie teraz BlizzCon, na którym zapowiedzieli Shadowlandsy. No i moment, w którym pokazali nowe opcje kustomizacji, jest momentem, którym na sali, w której znajdowali się gracze, zapanowała euforia. Torghastem nikt tam się nie jarał zbytnio, były jakieś oklaski, ale to jednak te nowe opcje kustomizacji, które pokazali na przykładzie trolla i pokazali, że będzie można być trollem Faraki, czyli tym trollem piaskowym, wywołały prawdziwe oklaski, no bo gracze na to czekali. I ja wiem, że niektórych interesują tylko rajdy i dungeony i za chwilę do tego przejdziemy. Spokojnie, wytrzymajcie, bo muszę dokończyć moją myśl. Ale powiedzmy, że sześćdziesiąt procent waszych graczy jest zajarana nowymi opcjami kustomizacji i zapowiadacie im, że podczas samych Shadowlandsów będziecie dodawać jeszcze nowe. Dodatkowo nad tymi kustomizacjami, z tego co wiem, pracuje niewielki team, zostały oddelegowane tam z dwie czy trzy osoby, no i one przy tym siedziały. Już pomijając fakt, że większość tych kustomizacji jest już zaimplementowana w grze, I tutaj też w ogóle ciekawostka, bo ostatnio zauważyłem, że na przykład istnieją w grze zaimplementowane tatuaże taurenów. Tatuaże takie na twarz taurenów są to tatuaże typowe dla plemienia Grim Totem, które swoją drogą obecnie po części jest częścią hordy, a mimo to gracz nie ma możliwości wyboru tego tatuażu. Specjalnie dla taurenów zrobili nowe tatuaże, zupełnie inne, zamiast wykorzystać te, które już w plikach gry się znajdują. I uwaga, też z ciekawości wszedłem w pliki gry za pomocą specjalnego edytora i zobaczyłem, że tak, te tatuaże są po prostu osobną kustomizacją. To nie jest tak, że są one przyklejone do jakiegoś modelu. Nie, ta kustomizacja jest w grze, po prostu Blizzard zamiast wykorzystać to, co już miał, stwierdził, że zrobi na nowo. I zrobi jeszcze na dodatek moim zdaniem gorsze. No ale wracając do mojej myśli, a więc ludzie jarają się tym, że dostaną nowe opcje kustomizacji, że będzie ich więcej na przestrzeni trwania Shadowlandsów, więc co robi Blizzard? Zapowiada, że jednak tego nie będzie, że będą, ale już nie przy okazji Shadowlandsów. Czego oni oczekiwali? Że ludzie to przyjmą z otwartymi ramionami, że uśmiechną się i powiedzą, no w sumie to okej, grunt, że dodatek jest dobry. No nie, to nie ma najmniejszego sensu, a nie robienie tych opcji kustomizacji wcale nie zaoszczędzi im jakoś bardzo środków, no bo tak jak mówię, oddelegowali do tego mały team. I teraz przejdźmy do tematu rajdów i dungeonów. Każdy się zgodzi, że rajdowanie w WoWie jest przyjemne, że dungeony są przyjemne. No i jeżeli rzeczywiście one są takie fajne, jeżeli są takie dobre, to dlaczego w grze nie ma tego więcej? W sensie Blizzard poświęca swoje środki na zrobienie Torghastu, który dla większości graczy jest czymś, co muszą odbębnić i tam nie wracają. Gracze, którzy rajdują, mają Torghastu po dziurki w nosie, nie chcą tam wracać, ale muszą, bo muszą zdobywać Soul Ash na e, nowe legendarki, które tam sobie zmieniają w odpowiedzi na różne bossy. Do tego dochodzą world questy, które w zasadzie są tak słabe, że ani casualowy gracz, ani raider nie chce ich robić, no bo są po prostu nudne, łatwe, nie przynoszą żadnej satysfakcji, nie dają funu. Więc jeżeli Blizzard jest takim mistrzem robienia takich instancjonowanych walk, jeżeli Blizzard jest dobry w robieniu tego typu kombatu, to dlaczego na przykład nie zrobić tak, że skoro już robimy kampanię danych kowenantów, to ta kampania przy okazji mogła być jakaś trudna i każdy rozdział kampanii byłby zakończony jakimś mini starciem z mini bossem, który byłby na tyle wymagający, że zmusiłby gracza do jakiejś interakcji, że zmusiłby gracza do tego, by rzeczywiście się skupił i spróbował tego bossa pokonać. Coś jak Mage Tower, tylko że w wersji mini. I nie jest to coś niewykonalnego. Blizzard coś takiego robił w przeszłości. Zdarzały się takie przypadki. Weźmy chociaż nawet głupie Warlords of Draenor. Czy wiecie, że w Warlords of Draenor mieliśmy mnóstwo przykładów tego, że poszczególni przeciwnicy wchodzili ze sobą w różne interakcje. Na przykład jeżeli był ogr, który machał maczugą przed sobą i podprowadziliśmy pod niego innego ogra, to w momencie, w którym umiejętność tego ogra uderzyła tamtego, to ten drugi był oszołomiony. Te moby normalnie wchodziły są w interakcję, ich umiejętności miały jakieś ukryte zależności. Problem było to, że sam Warlords of Draenor znów miał tę jakąś ideologię, że zrobimy fajnie, ale gracz i tak będzie one-shotował te potwory, co nie miało najmniejszego sensu, no bo po co dawać jakąś mechanikę stworkowi, skoro i tak nie musisz korzystać z tej mechaniki, żeby go pokonać. Mieliśmy przy okazji Mists of Pandaria mnóstwo rarek. Timeless Isle jest przykładem tego, że Blizzard potrafi zrobić tak, by gracze czuli się fajnie, by gracze czuli fun, by gracze chcieli walczyć z tym mobem, a nie tylko patrzeć na drugi monitor, przeglądać sobie internet i klikać na myszce kolejny przycisk do oczyszczania jakiejś tam lokacji. To nie ma najmniejszego sensu. Dlaczego Blizzard tak bardzo upiera się, że WoW musi być grą dla debili? Przepraszam, że użyję takiego właśnie określenia, no ale tak to wygląda. Poza instancjami, poza rajdowaniem, mówię tutaj oczywiście o kontencie P V E teraz, no to poza tymi zamkniętymi, powiedzmy, środowiskami, wszystko pozostałe leży. Oni nie potrafią zrobić dobrze World Questów, nie potrafią dobrze zrobić levelowania. Znaczy, okej, jest to przyjemne i uważam, że w Shadowlandsach wyszło im naprawdę nieźle, jak na nowe standardy WoWa, bo już sam siebie nie oszukuję, że będzie kiedykolwiek to wyzwaniem. I też wiem, że niektórzy uważają, że levelowanie to jest coś, co trzeba odbębnić, żeby dojść do rajdowania. Ale to też jest moim zdaniem myślenie, które wzięło się z tego, że ludzie nie oczekują nawet od tego levelowania, że będzie w jakimkolwiek stopniu fajne, bo to, co im się kojarzy z fanem, to już są rajdy, dungeony. Ale gdyby samo levelowanie składało się z takich momentów jak raid czy dungeon, gdyby samo levelowanie dawało nam chociaż namiastkę tego, co może nam dać raid i dungeon, to nie dość, że gracze by się bardziej bawili przy tej grze, a przecież o to w tym chodzi, to na dodatek, co jest moim zdaniem ważniejsze, już powoli byliby uczeni mechanik rajdujących i mielibyśmy mniej totalnych warzyw podczas rajdowania normali czy heroiku, bo na tym polega gra. Gra powinna uczyć gracza swoich mechanik. Na przykład pokazać mu, że tutaj masz przeciwnika, który strzela ognistą kulą, tutaj masz przeciwnika, który przywołuje, nie wiem, kamienną ścianę i uwaga, możesz schować się za kamienną ścianą, by nie oberwać tą ognistą kulą. Następnie robimy krok dalej i znów pokazujemy ognistą kulę i, nie wiem, kamienną ścianę, ale z dodatkiem jakiegoś spadającego deszczu, którego trzeba dodatkowo unikać. Idziemy jeszcze dalej i dostajemy jeszcze kolejną umiejętność, aż w końcu wszystko jest podsumowane walką z jakimś bossem, który sprawdza, czy nauczyliśmy się mechanik, które poznaliśmy do tej pory. Tak działa gra. Tak powinno to działać w zasadzie w każdej grze, która jest R P G-iem i w większości przypadków rzeczywiście tak jest. Nawet jeżeli opiera się na innych troszeczkę schematach, to dalej gra korzysta z tych mechanik, które posiada, uczy gracza tych mechanik, a następnie stawia przed nim jakieś wyzwanie w postaci bossa czy mini-bossa. W WoWie tego nie ma. Są po prawdzie postacie, które mają jakieś niby imiona, niby mają być mini-bossami, ale one nic nie robią, stoją i dają się tłuc. Tak jakby Blizzard nawet nie chciał próbować, tak jakby skupiał się na czymś innym. A na czym Blizzard się skupia? No właśnie, na rzeczach, które społeczności nie obchodzą, bo kogo obchodzi to, czy będzie miał pancerz, który zwiększy mu o pół procenta dodatkowo damage, czy tam jakąś umiejętność typu konduty, których nawet nie odczuwamy. W sensie, wiadomo, one dają różnicę, te konduty, ale cała ta mechanika kondutów, tego wymieniania ich zamiany i tak dalej, po co to w ogóle istnieje? Czy gracze nie byliby bardziej zadowoleni? To jest pytanie teraz do osób rajdujących, które mam nadzieję, że mnie odpiszą. Czy nie byliby się bardziej zadowoleni, gdybyście dostali więcej kontentu pokroju rajdów, czyli mielibyście mniej mechanik pokroju właśnie tych kondutów, mniej rozkmin poza rajdowaniem, a więcej rajdów pokroju, nie wiem, Castle Nathria, że mielibyście Castle Nathria w tym wydaniu, w którym macie i mielibyście levelowanie, które byłoby mini Castle Nathria, które przygotowywałoby was pod to, co miałoby się stać. Czy gracze nie cieszyliby się bardziej, gdyby robiąc kampanię kowenantową, którą i tak muszą odbębnić, przy okazji mieliby z tego jakąś fajną zabawę, nie tylko fajną historię, ale także jakiś challenge, coś, co sprawiłoby, że czulibyśmy, że gramy w tę grę. Jak to powiedział Asmongold na swoim streamie, gra powinna działać tak, że ty chcesz marnować w niej swój czas, a nie tak, że czujesz, że marnujesz swój czas. Bo kiedy czujesz, że marnujesz swój czas grając w tę grę, no to ta gra robi coś źle. A niewątpliwie wiele moich znajomych, którzy od WoWa odeszło, tak właśnie czuło. Czuło, że WoW marnuje ich czas. No bo trudno tego nie czuć, kiedy dziewięćdziesiąt procent tego czasu spędzasz bijąc kukły. I wiadomo, jest rajdowanie, są dungeony, ale tego jest mało, a ta gra nie dość, że kosztuje w momencie premiery dodatku, to jeszcze kosztuje miesięczny abonament i płacimy za grę, która jest no, wersją beta tak naprawdę. To jest z kolei Beluara porównanie, z którym się zgadzam, że rzeczywiście WoW jest taką wersją beta siebie i może będzie z czasem lepszy. Może rzeczywiście przy okazji patcha dziewięć kropka trzy dostaniemy pełnoprawną, dobrą wersję gry.
O ile Blizzard znowu sobie nie wymyśli jakichś dziwnych mechanik. Weźmy chociażby B F A. osiem zero totalny syf, osiem jeden totalny syf, osiem dwa udało im się naprawić problemy, które wcześniej stworzyli. Gra zaczęła iść w stronę czegoś, co można nazwać przyjemną, tylko po to, by w osiem trzy wprowadzić system korupcji. I nad tym systemem nie wiem, ile oni siedzieli, ale całkowicie rozwalił wszystko. I dopiero pod koniec tego osiem trzy, powiedzmy tak w trzech czwartych osiem trzy, dodali możliwość kupowania tych corruption gearu za jakąś specjalną walutę, co było czymś, co można było dodać już na starcie, żeby gracze po prostu się tak nie męczyli. Ale znów to Blizzard, to wszystko Blizzard. On zdecydował, żeby tego nie dodawać. To on zdecydował, żeby na przykład anima w Shadowlandsach była w takiej małej wartości, dopiero teraz ją zbufowali. To są ich decyzje, które nie mają nic wspólnego z doświadczeniami normalnych graczy, bo Blizzard nie gra we własną grę. Ma wyrąbane w to, czy graczom się to będzie podobać, czy nie, i przez to mają coraz mniej subów. I dlatego, wracając do tematu Activision, teraz tak spajając to w jedną całość, uważam, że jest bardzo dobrze, że Activision daje kopa w dupę tym starym weteranom. Uważam, że dobrze, że Jeff Kaplan odszedł. Uważam, że dobrze, że ci wszyscy weterani Blizzarda odchodzą. Z tego, co mówią pogłoski, Activision po prostu jest zmęczone tym, że Blizzard nie daje rady i postanawiają wysłać swoją firmę, swoich deweloperów, by ci temu Blizzardowi pomogli, co Blizzardowi się nie podoba, no bo w ten sposób tracą autonomię. Liczę, naprawdę liczę na to, że ktoś z zarządu Activision przyjdzie do teamu Blizzarda, zobaczy, w jakim stanie jest World of Warcraft i zada jedno pytanie podstawowe. Jakim cudem oni, mając takie nakłady gotówki, bo mają tego hajsu od groma, mając tak duży team, bo mają duży team, nie są w stanie zrobić gry, która jest taka, jaką chcą gracze, bo przecież o to w tym chodzi. A y, też wytłumaczenie, że no ale gra na siebie zarabia, nie jest żadnym wytłumaczeniem, bo mogłaby zarabiać znacznie, znacznie więcej, ale nieudolność ludzi u sterów, nieudolność tych, którzy stoją na czele tego projektu World of Warcraft jest tak miażdżąca, że jedyne, co można zrobić, to ich wywalić i zastąpić kimś, kto ma świeże spojrzenie na tę całą sprawę. Kto przyjdzie i powie, kurczę, robimy to inaczej, robimy to inaczej, skupiamy się na tym, co robimy dobrze i dajemy tego jak najwięcej, zamiast próbować wymyślać koło na nowo i tworzyć coś pokroju Island Expedition czy Warfronty. Kto w ogóle wymyślił Warfronty w B F A? No nie, nie wiem, kto to wymyślił, ale mam nadzieję, że został już zwolniony, bo przecież to był tak nietrafiony pomysł, albo inaczej, to było tak źle zrealizowane, bo pomysł może i był niezły, ale zrealizowanie tego pomysłu, o mój Boże. I dlatego cieszę się, że Activision coś zaczęło robić w temacie Blizzarda, że zaczęli dostrzegać, że Blizzard jest tonącym statkiem, który tonie od własnego ciężaru, od ciężaru własnych głupich decyzji, które wcale nie wynikały od jakiegoś zarządu Activision mitycznego, tylko z ich własnej głupoty i nieudolności. Takie jest moje stanowisko. I jako dowód tego możemy chociażby spojrzeć na ostatnie gry Blizzarda. Ostatnio czego Blizzard by nie wypuścił, okazuje się no średniawe. Shadowlandsy okej, może i są dobre, ale znów nawet nie ma kontentu. To jest niesamowite, że oni potrafią nie wypuszczać patcha do gry z subskrypcją miesięczną przez pół roku i najprawdopodobniej tego patcha nie doczekamy się jeszcze przez najbliższe dwa trzy miesiące. To jest jakieś nieporozumienie. Inne gry M M O jakoś mają regularny content, a mają mniejsze teamy, mniejsze nakłady finansowe i także są dotknięte pandemią, więc jakimś cudem Blizzard nie daje rady. To jest chore moim zdaniem. No ale już pomijając to, no to jak spojrzymy na to, co ostatnio Blizzard wydał, nawet Warcraft Reforged. Naprawdę myślicie, że Activision miało coś wspólnego z Reforged'em? Moim zdaniem nie. Wydaje mi się, że Warcraft Reforged to była inicjatywa Blizzarda, który z braku umiejętności zarządzania źle do tego projektu podszedł i dlatego wynajęli jakieś studio, żeby zrobiło im jakieś modele, ale jak się spojrzy na mm, tę listę płac w Reforge'u, jak się spojrzy na kredyty, tam w sumie są sami deweloperzy od Blizzarda. Tam jest podziękowanie dla Bobby'ego Koticka, ale tak, to mamy samych deweloperów Blizzarda, no bo gra dalej opiera się na tym, co Blizzard tam ileś lat temu zrobił, zaś osoby, które zostały oddelegowane do tego projektu, były spod szyldu Blizzarda, a nie Activision. Wiecie, co jest takim pierwszym projektem, nad którym Activision trzyma pieczę i które wyjdzie tak jakby spod szyldu Blizzarda, ale pod pieczą Activision? Diablo dwa Resurrected, czyli ta odnowiona wersja Diablo dwa, która zapowiada się na ten moment bardzo dobrze. Nie wiadomo, jak to będzie, trzeba czekać na premierę, ale jeżeli Diablo dwa Resurrected okaże się naprawdę strzałem w dziesiątkę, jeżeli okaże się, że to jest to, czego gracze chcieli, a na ten moment wszystko wskazuje, wszystkie alfy mówią już, że jest dobrze, a wszystkie alfy Reforge'a mówią, że będzie źle. Jeżeli okaże się, że to Diablo dwa jest naprawdę dobre, no to wygląda na to, że to Blizzard jest problemem, a nie Activision, bo w niektórych przypadkach Blizzard zawodzi już na etapie kreatywnego myślenia, etapie wymyślania mechanik, na etapie wymyślenia nowości, które mają być zawarte chociażby w World of Warcraft. Na tym etapie oni potrafią już polec i dalej brną w ten głupi pomysł, zamiast się z niego wycofać. To jest coś, co jest z Blizzardem nierozerwalnie związane. Brnięcie w głupotę, nawet jeżeli ma ona spalić wszystko na swojej drodze. I z tą myślą Was zostawiam. Dziękuję Wam za uwagę. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie. I do usłyszenia. Cześć!